Tam jest jakieś koczowisko, tam się nie zapędzam. Ogólnie straszny śmietnik na działce. No i lecimy do budynku mieszkalnego, bo tu kręcić się nie ma co. Dobra, czekajcie. Tu chyba nie ma wejścia, tylko przez wybite okno. Dobra, no wejdziemy sobie to jednak tędy. Tu mamy jakąś spaloną... Kurde, ale to nie wygląda ciekawie. Spalony... Taka przybudówka spalona. No tu trzeba być ostrożnym, bo nie wiem, czy kogoś nie ma. Za dużo ciekawych rzeczy się nie ostało. No bo co by tu mówić dużo. Mamy tu jakieś elementy zardzewiałe od tej przybudówki. Z tego co wiem, ale sprawdzam informację. Tu była pizzeria w ogóle. W tej przybudówce. Takie mam, nie że informacje, tylko tak pamiętam po prostu. Tam w ogóle coś, jakiś element może po piecyku. Aha, czyli tędy nie wejdę. No do koczowisk się nie zapędzam, bo tam też pewnie będą same śmieci. Czyli jak można wejść? Tu są jakieś podziemia. Szczerze myślę, że wejście będzie prostsze. Tu są te drzwi zamknięte. Można byłoby wejść po tych elementach stalowych i dostać się przez okno. I chyba tak uczynię w ogóle. Gorzej może być trochę z wyjściem. No ale mamy tu skrzynkę. O kurde, o kurde. Element się przesunął. Czekajcie, wezmę. Nie wiem, jak to zrobić. Może to wezmę trochę na bok. Chyba tak będzie to trzeba wziąć.
Jedzie coś na sygnale. Ale dobra. O kurde. Czekajcie. Nie wiem, na ile to jest stabilne. Kurde. A to? Myślałem, że będzie prościej trochę. No cóż, robimy to chyba. Tak jak pewnie gorzej będzie z wyjściem, tak jak mówiłem. Patrzę tylko, czy jest czysto. Dobra, lecimy. Aż taki spadek nie jest wysoki. Dobra. Spoko. Uff. Dobra. O kurde. Nie czuję się tu zbyt komfortowo. Patrzcie. Jakieś leki. Szczerze straszna melina. Łazienka. Jest Pismo Święte i zegarek, który chodzi. O kurde, to jest tak obrzydliwy dom. Dobra, jest normalne wyjście. Jestem uradowany. Tu już taki stan bardziej surowy. Tam jest dach. Tutaj już jest tak bardziej bezpiecznie faktycznie o tyle, że O tyle jest bezpieczniej, że no tu widać, że nie ma żadnych koczowisk. Ale dom, kurde, taki syf. Patrzcie. Tak wygląda widok z tej oto posiadłości luksusowej. Widok i lokalizacja naprawdę spoko. Ale wątpię, że ktoś to będzie chciał wyremontować. Jak już ktoś kupi tą działkę, to tylko na rozbiórkę. Tak sądzę. Tam śmierdzi takimi świeżymi petami. Podziemia. Zobaczymy je sobie o tyle, że... Kurde, tu jest zastawione. Po tym wolę nie chodzić. Czekajcie. O, tego się nie przesunie nawet. Kurde, nie wiem jak po tym zejść. Czekajcie, kurde. Może zrobimy inaczej. Chciałem odpuścić, ale no piwnica jest zbyt ciekawa, by odpuścić. Pluszowy misiu. Alkohole, napoje, słodycze. Co my tu mamy? Aha, czyli takie rzeczy sklepowe. Jakaś kotłownia. Regał. I lada, czyli tu był taki bar. Jeszcze dodatkowo. Ciekawe. Dobra, chyba tyle, bo nie wiem, nic ciekawego tu takiego już bardziej nie ma. Będzie trzeba jeszcze tylko wyjść, co będzie trudniejsze, ale nie niemożliwe. O, dobrze. O, patrzcie to. Mordis. Jakieś lody. Bo szczerze, chyba cały obiekt zwiedzony. Kurde, tam ktoś był. Jak ktoś zakaszlał. Ktoś był w koczowisku. <laughs> No to nieźle. No to nieźle. Nie wiem, czy to słyszeliście, ale dobra. Nie będę już ludzi wkurzał.